Co może kryć kompleks okazałych ruin? Opuszczona huta szkła Ząbkowice to wielki kompleks potężnych ruin. Ja jestem ciekawy, co w nich znajdziemy. Huta powstała w 1884 roku jako Ząbkowicka Fabryka Szkła. Jej założycielem był Józef Schreiber. W 1896 roku przedsiębiorstwo przekształcono w spółkę akcyjną pod nazwą Towarzystwo Akcyjne Ząbkowickiej Fabryki Szkła w Ząbkowicach. Prawdopodobnie trafiłem do części biurowej. Jest to po prostu prosty budynek o prostej budowie. Nic specjalnego się tutaj nie zachowało, także szacuję, że rzeczywiście jest to teren bardziej biurowy. Nic szczególnego się tutaj nie zachowało, tak jak przed chwilą powiedziałem. Jedynie puste ściany, oczywiście sporo śmieci, inaczej by być nie mogło. No cóż, tutaj nie ma co zwiedzać. Idę dalej. I w tym momencie trafiłem do wielkich rozmiarów hali. Co mnie zaciekawiło, to fragment napisów na ścianie. R, K, O, J. Ja niestety nie jestem już w stanie tego odczytać. Czas mocno poszczępił ten fragment, no i nic nie widać. W roku 1935 huta zaprzestała produkcję szkła ze względu na brak odpowiednich finansów. Natomiast tak naprawdę uratowała ją II wojna światowa, ponieważ właśnie wtedy zaczęli produkować rzeczy, które później używało wojsko.
Huta została wbudowana w roku 1884. Jeszcze przed okresem I wojny światowej produkowano tutaj szkło dmuchane, czyli różnego rodzaju szklanki i bardziej takie proste przedmioty. Natomiast później rozpoczęto produkcję szkła prasowanego. Niedługi czas później, a dokładnie w roku 1935, huta rozpoczęła współpracę wraz z warszawską firmą Werpol. Od 1959 roku zakład funkcjonował jako Ząbkowicka Huta Szkła Gospodarczego. Zaledwie rok później nazwa ta została zmieniona na Hutę Szkła Gospodarczego Ząbkowice. W 1995 roku zatrudniała 300 osób. Kolejny zrujnowany budynek. Huta od II wojny światowej prężnie nadal funkcjonowała. I tak do 2002 roku. Dokładnie od 18 lat cały ten obiekt pochłania czas. Tak jak możemy zaobserwować po stanie schodów, to budynek w bardzo wyjątkowo złym stanie.